Witam serdecznie w przedświątecznych. Dzisiaj mamy taką Mazdę C X trzy. Słuchajcie, no Mazda nie miała łatwo. Pojechała dziś do warsztatu. Nie będę tam wymieniał warsztatów, bo to nie ma sensu. Auto przyjechało do mnie z check engine'em yy, świecącym się. No, czy ono ma kilka problemów. Na pewno ma układ wtryskowy problem, ale też nie dało się nim jechać w ogóle, bo skrzynia szarpała, bo wchodziło w awarię. E, zobaczcie. Taka rzecz, bo pan był u wielu. Zobaczcie, jak jest D P F chamsko pospawany. No to jest karygodne. Ktoś, kto to robił, to naprawdę robiły to grube wariaty, więc no pomstwa, a nie wiem, no to jest zniszczenie. To, że się tam olej leje z tego tam, to palicho z przekładni się leje. Tutaj rozebrałem E G R-a, żeby zobaczyć, co się dzieje, bo oczywiście też, e, słuchajcie, ktoś zaspawał coś takiego. E, no bo szukam problemu, tak? Wgrany oryginalny soft, e, a dalej auto błędy łapie. No, zajrzałem tam do kolektora, no to tam wiadomo jak w Maździe, cały kolektor ssący i gniazdo zaworowe za-, zagruzowane. No a tutaj ktoś takiego zaspawali. Znaczy jak mieli zaślepiać, by to w sumie to dobre rozwiązanie, tylko po co tak to niszczyć, bo to już jest praktycznie nieodwracalne. Przecież tu wystarczy dać ładną podkładkę do, dociąć i można zaślepić. I w razie czego zawsze można do tego wrócić, tak? No to nawet jak się widzi takie rzeczy jak ten D P F, no to widać, że to jacyś kowale robili. Szkoda. Szkoda, bo, bo, bo ładne auto, przecież to jest jeszcze świeże, szesnasty czy siedemnasty rok, a może i osiemnasty, nie wiem, nie pamiętam. Miałem gdzieś na zleceniu. No i tak się przygoda kończy tutaj tego samochodu, bo to ono w tej chwili nie chce jeździć, nie wstaje na dole. Coś jeszcze było z turbiną robione. I tu będziemy właśnie teraz tego dochodzić. Ale wszystkie rzeczy muszę wyeliminować, bo niby turbosprężarka była robiona. Niby, chociaż no nie, no była, coś widać, że była piaskowana przynajmniej. Ale tam śruby niepodokręcane na turbinie. No Granda, Granda, ta, ta firma, która to pracy, ci ludzie, którzy to robili, to znaczy chyba dwóch nawet, bo to nie jeden, tylko dwóch fachowców. Granda, straszne. Czy ja wiem gdzie, bo ja już robiłem po nich, że tak powiem, B M W kiedyś. To daleko, to siedemdziesiąt kilometrów ode mnie, ale, ale no niestety firmy nie będę zdradzał. Ale to wiadomo, to nie cała firma może, to pracownicy też. Przecież to jest karygodne, co oni robią. No. Można normalnie, ktoś chce zaślepić E G R-a, dobrze, dać zaślepkę, zdemontować. Chcemy, o tak jak, że tak powiem, do testów, gdzie, gdzie ja to mam. Gdzieś tutaj, o.
E, nie, gdzieś położyłem. Zdemontowałem tamtego górnego, zaślepiłem. O, tu jest rurka. Wyjąłem rurkę, dałem zaślepki. W każdej chwili możemy do tego wrócić. piętnaście minut jest z powrotem zrobione akurat w tym samochodzie. Ale no po prostu tak to wygląda. Miłego weekendu. Pozdro sześćset.